Na dół. Dobra. Tutaj nie ma żadnego cave'a, nie ma. Tam idziemy do dyni, jeszcze sobie zbierzemy ich więcej. Akurat ich nadmiar nam nie zaszkodzi. Pójdziemy jeszcze sobie w stronę, przemierzymy trochę tą pustynię. Właściwie chyba albo zrobimy port sobie taki jeden wielki, jakiś fajny. Albo most zrobimy sobie do tej wyspy. Też może być ciekawe i fajnie się prezentować. Jakiś taki, no nie za, albo, no zobaczymy. O, tam kewik może jakiś będzie. Hop, hop. Czy będzie cave? Nie. Jak zwykle nic nie ma. A mam pecha do cave'ów. Jak mi są niepotrzebne, to na każdym kroku gdzieś jakiś ścić cave. Znowu świnki. Boże, krówki. Szkoda, że nie można z farmy w Minecrafcie takiej założyć, prawda? Coś też by gospodarstwo takie byłoby ciekawe. Z pewnością. Zobaczmy, co tutaj jest. Oprócz kaktusów. <laughs> Naszą wielką kałamarnicę widać z daleka, więc się nie zgubimy. Owiecka. I tam kolejne morze widać, z tego co widzę. Zobaczymy sobie tam, co jest. Może zimowa mapa? Często jest właśnie takie paradoksy robią się w grze, prawda? O. Wow. Że nagle, prawda, mamy... Dziwna trawa już jest ta. Nagle mamy zimę, a dwie kratki obok jest, prawda, gorący tam tundra czy coś innego. Nie znam się na tych strefach klimatycznych z geografii i po prostu jestem żałosny. Całkiem ciekawie się to wszystko prezentuje. Cały ten nasz świat. Chociaż mógł się ładniej wygenerować. Na przykład w wyzwaniu tchawicy Mondero wygenerował mu się fajny świat. Nie będę mówił na seedzie, bo to mnie tak drażni. <laughs> Pewnie domyślacie się dlaczego, prawda? A jaki ja mam nick? Ja byłem pierwszy, Notch mnie splagiatował. No i nic ciekawego.
Ta. W sumie, jakie mamy kordy? Aha. O, już tędy. Właśnie dzięki kordom bardzo łatwo wrócić, nie da się praktycznie zgubić. No dobra, tam widzę żelazo, to więc sobie tam pójdziemy. Zachęciło mnie to miejsce. Hop. No, żelazo. I tam też jakaś jaskinia? Tak, usłyszałem zombiaka. Aż F3 użyję sobie. Skąd? Ojej! Wy to widzicie? Pod nami jest jakiś kejwik. A niech was woda zaleje. Tam jest jakaś ewidentnie jaskinia. A niech was zaleje. A, czekajcie, czekajcie. Ha! Umierają. Piasek ich za... Dobra. Jest zombiaczek piękny. Co ty tu robisz? Nie wiem, co oni tam robili, ale mnie to nie obchodzi. Ważne, że już mi nie będą przeszkadzali. I co już się nocka robi? No ja sobie zbieram szybko żelazo. Uuu, miejsca nie mamy. Kwiatuszki, papa. Żelazo ważniejsze. I że sobie idziemy teraz do tej jaskini. No nic ciekawego. O, mogę się mylić. Zamurujemy się. Nawet mam nadzieję, że się mylę i coś ciekawego będzie. No, robi się groźnie. Najpierw w tą stronę.
Okej. Tam jest jakieś urwisko. Tutaj żelazo było? Nie. Ciekawe, jak ciekawie. Tam na dole nic nie ma bodaj chyba. Nie po to robiłem teraz tyle tych pochodni, żeby nie marnować. A, nic ciekawego. Myślałem, że wreszcie na jakiś trafimy spory kompleks. Ale tuż. Cieszmy się z tego, co mamy. Mogło być gorzej, nic mogło nie być. <laughs> Ogólnie bardzo mało cave'ów. Pod ziemią jest strasznie wszystkiego dużo. W sumie może zejdziemy na dół? Na przykład wylejemy wodę i zlecimy na dół. Okej, mamy lawę, ludziki. Nie wziąłem miecza, pokonamy cię samym szpadlem. A, no zdychaj. No. Pięknie. Pięknie, ludziki. A jednak opłacało się zejść na dół. Wow. Jeszcze trafiliśmy na rudę. No, nieźle. Tam oświetlimy. Aha. Najśmieszniej będzie, jak się zgubię. Dobra. Do wiadereczka. I mamy lawusie. Szkoda, że nie da się zrobić nieskończonego źródła lawy. To by było naprawdę ciekawe. Ciekawe, no przydatne bardzo. Okidoki. Wykopujemy sobie węgielek. A się zacina. Nie, to się mój sprzęt ostatnio wariuje.
Jeszcze? No. A jeszcze tutaj. Ojojoj. Strała się bida i płacze. Wydobywamy. Ja teraz będę się starał, żeby w moje te zagrajmy, no, ta seria Craft według Seeda miała jakiś taki fajny klimat. Mam nadzieję, że mi się udaje jak na razie to ciekawie prowadzić. Napiszcie w komentarzach może coś zmienić, co żeby było fajniej, ciekawiej. Domyślam się, że mało projektów robimy. O, już 64. Tak. Rozumiem się, że może ostatnio mało coś tam jakichś projektów czy coś. Ale to nie chodzi o śpieszenie się z tymi wszystkimi projektami. Nieprawdaż, chodzi o dobrą zabawę. Wydobywamy. Zium, zium. Okej, tu zdecydowanie za mało światła. Dobra. Ja tyle tych pochodni kładę, żebyście wy lepiej widzieli. Bo wiem, że YouTube przyciemnia ostro filmy. Ostro filmy. Hop. Tam jeszcze widzę. Nie chce mi się już po to iść. <laughs> Żelaza mam wystarczająco. Mamy łódkę przy sobie. Czy zostawiliśmy? Zostawiliśmy. No to zobaczymy od razu, czy jeszcze ten trik dalej działa. Żelazo widzę. Żelazo. Świetnie.